Cześć, tu Alan z Motocontrolera, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o teście, jaki wykonywałem na dość popularnym miejskim pojeździe, jakim jest Ford Fiesta. Była to Fiesta szóstej generacji, wyprodukowana w 2012 roku. Nadwozie było trzydrzwiowe, kolor srebrny. Fiesta była napędzana silnikiem benzynowym wolnossącym pojemności 1,2 litra. Moc pojazdu to 82 konie mechaniczne, skrzynia manualna pięciobiegowa, przebieg pojazdu to około 92 tysięcy kilometrów, dokładnie tam było 92 800, natomiast sprzedający w ogłoszeniu podał przebieg 92 tysiące. Pojazd został sprowadzony z Niemiec, został zarejestrowany w Polsce. Pojazd był sprzedawany przez osobę zajmującą się handlem pojazdami, czyli ta osoba sprowadziła pojazd, zarejestrowała go, no i go wystawiła na sprzedaż. Sprzedający w ogłoszeniu podał informację, że pojazd jest od pierwszego właściciela, że jest w perfekcyjnym stanie, że wnętrze pojazdu jest wręcz celujące, że wygląda jak nowy i tak dalej. Dodatkowo sprzedający w ogłoszeniu wymienił listę wyposażenia pojazdu, napisał, że pojazd jest serwisowany w ASO, że ma świeżo wymieniony rozrząd, świeżo wymieniony olej, nowe opony i tak dalej, czyli dość taki charakterystyczny opis dla handlarza pojazdów. Moim zdaniem oczywiście było sprawdzić, czy ten opis jest zgodny z rzeczywistością, czy rzeczywiście pojazd jest w takim idealnym stanie. Pojazd został wyceniony na 22 900 zł, co jest dość wygórowaną ceną jak na ten rocznik, na tę wersję wyposażenia. Była to cena powyżej średniej, także sądząc po cenie i po opisie można stwierdzić, że jest to bardzo ciekawy egzemplarz, że jest zadbany i tak dalej.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Oględziny rozpocząłem od wizualnej oceny nadwozia pojazdu. Już podczas tej wizualnej oceny dało się zauważyć, że nadwozie pojazdu różnią się odcienie. Był to pojazd w kolorze srebrnym, a srebrny kolor to trudny kolor. Jeśli są wykonywane jakieś naprawy lakiernicze, to dość trudno dopasować odcienie na pojeździe i w tym przypadku nie było też inaczej. Było widać, że odcienie na pojeździe się różnią. Dodatkowo, co wzbudziło moje zaniepokojenie, sprzedający w ogłoszeniu napisał, że pojazd to wersja poliftowa, a w tych pojazdach lifting występował od września 2012 roku, natomiast ten pojazd był z marca 2012 roku, czyli fizycznie nie mógł być po liftingu, ale przedni zderzak i lampy były już poliftowe. Zderzak miał troszkę inny grill po lifcie, był bardziej chromowany, lampy miały już LEDy, przed liftingiem nie było LEDów, także no można już zauważyć, że w tym pojeździe było coś kombinowane, coś wymieniane, że może była jakaś kolizja, ponieważ no, przód pojazdu nie było od tego pojazdu, było od wersji poliftowej. Po zakończeniu tej wizualnej kontroli pojazdu przystąpiłem do sprawdzania grubości powłoki lakierniczej na pojeździe. Podczas sprawdzania tej grubości powłoki okazało się, że praktycznie cały pojazd był naprawiany lakierniczo i również blacharsko. Cała lewa strona pojazdu była szpachlowana, było tam około 1200-1300 mikronów, czyli już naprawdę bardzo dużo. Wnęka od drzwi, czyli cały próg, słupek B też były szpachlowane, była tam dość gruba warstwa szpachlu.
Dodatkowo prawa strona pojazdu cała była lakierowana, klapa bagażnika również, maska pojazdu była też szpachlowana, było tam nawet 1200-1300 mikronów. Na dachu było troszkę mniej, dach nie był szpachlowany, ale też był cieniowany. Także podsumowując, no tak naprawdę cały pojazd był naprawiany blacharsko i lakierniczo. Dało się zauważyć także różnicę w szczelinach, ponieważ pojazd był dość kiepsko spasowany, chociaż Ford Fiesta też nie należy do jakiejś wysokiej klasy i nawet już z fabryki te pojazdy wyjeżdżają niekiedy dość kiepsko spasowane, także akurat w tym przypadku to też nie do końca musi być wyznacznikiem, no ale akurat dla tego modelu no widać było, że ten pojazd uczestniczył w co najmniej jednej kolizji według moich oględzin. Okazało się oczywiście, że też nie wszystkie szyby w pojeździe były oryginalne, między innymi przednia szyba nie była oryginalna, jedna szyba boczna też nie była oryginalna z lewej strony od strony kierowcy. Jeśli chodzi o opony w pojeździe, pojazd posiadał opony zimowe, były takie same na osiach, czyli przednia oś miała inne opony, tylna oś inne, natomiast i tu, i tu były opony zimowe, chociaż sprzedający w ogłoszeniu podał informację, że pojazd posiada nowe opony wielosezonowe. Opony zimowe były z 2020 roku, także nie były stare. Grubość bieżnika to było około 5 mm, także też te opony były dość zużyte. Przypomnę tylko, że opony zimowe z bieżnikiem o grubości poniżej 4 mm nie do końca spełniają swoje zadanie. Także tutaj mamy kolejną niezgodność, ponieważ pojazd rzeczywiście nie miał opon wielosezonowych. To pojazd miał felgi stalowe, nie było tam felg aluminiowych. W pojeździe były też kołpaki, brakowało jednego tylnego prawego kołpaka. Pozostałe kołpaki były w dość dobrym stanie, nie były nigdzie popękane ani porysowane. Jeśli chodzi o oświetlenie pojazdu, lampy pojazdu były w dość dobrym stanie, pomijając to, że przednie lampy były nieoryginalne, że nie było tego pojazdu, ponieważ były w wersji poliftowej, były z LEDami, to nie były zaparowane, nie były nigdzie popękane. Jedynie na przednich lampach dało się zauważyć kilka zarysowań, ale to były drobne rysy, nie wpływało one negatywnie na jakość oświetlenia w tym pojeździe. Jeśli chodzi o wnętrze pojazdu, wnętrze pojazdu było również przygotowane do sprzedaży, było wyprane, wyczyszczone i wnętrze pojazdu, tak jak sprzedający pisał, rzeczywiście było w bardzo dobrym stanie. Fotele nie były zużyte, kierownica nie była nigdzie wytarta, gałka biegów również, plastiki były w bardzo dobrym stanie, nie były nigdzie porysowane, nie było żadnych plam, wykładziny podsufitka były w dobrym stanie. Wnętrze pojazdu nie było czuć zapachu pleśni czy wilgoci. Generalnie wyposażenie pojazdu w większości było sprawne, nie działało jedynie podgrzewanie foteli, o czym sprzedający w ogłoszeniu niestety nie informował. Także podsumowując, stan wnętrza rzeczywiście był bardzo dobry, no wręcz tak jak sprzedający pisał celujący, no można się pokusić o to, że rzeczywiście to wnętrze było w takim stanie i wnętrze wskazywało na autentyczność przebiegu. Tak jak wcześniej mówiłem, sprzedający podał w ogłoszeniu informację, że pojazd ma 92 000 km przebiegu. Także patrząc na to wnętrze, rzeczywiście ten przebieg mógł być oryginalny, ponieważ wnętrze nie było praktycznie w ogóle zniszczone.
Jeszcze na koniec, wysiadając z pojazdu, sprawdziłem ograniczniki drzwi. Ograniczniki drzwi działały prawidłowo, blokowały drzwi w poszczególnych pozycjach, nie strzelały. Sprawdziłem też progi pojazdu pod kątem uszkodzeń. Progi pojazdu nie miały żadnych zarysowań, no ale wynikało to z tego, że pojazd był naprawiany blacharsko-lakierniczo, był lakierowany, dlatego też tych zarysowań nie było. Jeśli chodzi o pasy bezpieczeństwa, to nie były one zmechacone, nie były nigdzie poszarpane, były w dość dobrym stanie, no ale niemniej jednak pojazd i tak w jakiejś kolizji prawdopodobnie uczestniczył, sugerując się oględzinami. Po otwarciu maski dało się zauważyć ślady demontażu. Występowały ślady demontażu na elementach mocujących maskę, błotniki i cały pas przedni. Dodatkowo były ślady ingerencji blacharsko-lakierniczej na elementach konstrukcyjnych. No nie było to dla mnie zdziwieniem, bo już podczas takich wizualnych oględzin dało się zauważyć, że w tym pojeździe było coś kombinowane. No i to tylko potwierdziło moją wcześniejszą tezę. Pod maską nie znalazłem żadnej fiszki od wymiany oleju w pojeździe, gdzie sprzedający pisał, że olej jest świeżo wymieniony. Była za to fiszka od wymiany rozrządu, była to naklejka na 91 tysięcy kilometrów, aczkolwiek czy ta naklejka była rzeczywiście oryginalna, polemizowałbym. Mam wrażenie, że po prostu ktoś ją tam tylko przykleił. Natomiast no, ciężko też tak de facto to ocenić. Poza tą naklejką nie było żadnej dokumentacji serwisowej. Jeśli chodzi o wycieki w pojeździe, to w górnej części silnika nie stwierdziłem żadnych wycieków. Jeśli chodzi o wygłuszenia, to wygłuszenia nie były nigdzie uszkodzone. Tutaj głównie mowa o wygłuszeniu przegrody czołowej, bo wygłuszenia maski w tym pojeździe nie ma, ponieważ jest to wersja benzynowa i maski nie były tam wygłuszane. W pojeździe brakowało podłogi, czyli osłony pod silnikiem. Prawdopodobnie jak pojazd był po kolizji, ta podłoga gdzieś tam pękła, no i ktoś, żeby zredukować koszty przy naprawie nowej podłogi, już nie kupował. A ważne jest jednak, żeby ta podłoga była, ponieważ ochrania nam spód silnika na przykład podczas przejazdu po jakichś tam nierównościach, gdzie możemy na przykład uszkodzić miskę olejową. Także warto coś takiego jednak zakupić. Jazda próbna na życzenie sprzedającego była przeprowadzona przez sprzedającego. Ja siedziałem jako pasażer, ale sprzedający zgodził się wykonywać moje prośby podczas poszczególnych faz jazdy testowej. Uruchomienie pojazdu, tak jak wcześniej wspomniałem, przebiegło prawidłowo, bo sprawdzałem już działanie pojazdu podczas sprawdzania komory silnika. Pojazd nie był rozgrzewany przed oględzinami. Uruchomiliśmy go na zimnym silniku. Pojazd nie dymił, nie było fioletowego czy białego dymu mogącego świadczyć o spalaniu oleju czy o uszkodzonej uszczelce pod głowicą. Nie było także czuć zapachu spalin, który mógłby świadczyć na przykład o tym, że mamy niesprawny układ zapłonowy, na przykład uszkodzone świece w pojeździe.
Jazdę próbną wykonaliśmy na odcinku kilku kilometrów, głównie po mieście, ponieważ pojazd był prezentowany w centrum miasta, także ciężko było wyjechać poza miasto. Natomiast udało nam się rozpędzić pojazd, dynamicznie zahamować, wrzucić wszystkie biegi i tak dalej. Tak jak wcześniej wspomniałem, wykonaliśmy kilka kilometrów jazdy testowej. Silnik pracował prawidłowo, pojazd przyspieszał dynamicznie, oczywiście jak na swoją moc, ponieważ moc nie jest jakaś oszałamiająca, pojemność silnika również. Natomiast pojazd jechał prawidłowo, skrzynia biegów działała również prawidłowo, nie było słychać żadnych szumów świadczących o uszkodzonych łożyskach czy kołach zębatych. Sprawdziliśmy działanie na wszystkich biegach, czyli od 1 do 5. Wykonaliśmy dynamiczne hamowanie. Pojazd podczas hamowania nie nurkował, co świadczy o tym, że amortyzatory są w dobrym stanie. Nie było także żadnych wibracji na kole kierownicy mogących świadczyć o na przykład zwichrowanych tarczach hamulcowych. Nie było także słychać pisków, które mogłyby świadczyć o zużytych klockach hamulcowych. Podczas jazdy po nierównościach nie było słychać żadnych stuków, które by świadczyły o uszkodzonym układzie zawieszenia. Podczas hamowania czy przyspieszania nie było także wibracji, które mogłyby świadczyć o uszkodzonym układzie kierowniczym. Także ogólnie podwozie pojazdu było w dość dobrym stanie. Widać, że nie było wybite. Tutaj nie było się do czego przyczepić. Podczas jazdy testowej nie stwierdziłem też stuków tapicerki czy zapachu spalin w pojeździe, które mogłyby na przykład świadczyć o nieszczelnym układzie wydechowym. No i ta tapicerka też była całkiem dobrze spasowana. Spinki były dobrze pozapinane, także żadnych stuków podczas jazdy nie stwierdzono. Po zakończeniu jazdy próbnej chciałem jeszcze zweryfikować dokumentację od pojazdu. Niestety sprzedający przedstawił mi tylko dowód rejestracyjny od pojazdu. Sprzedający nie posiadał żadnej książki serwisowej, chociaż w ogłoszeniu sprzedający pisał, że pojazd jest serwisowany w ASO, to jednak żadnej książki na to nie miał. Sprzedający nie przedstawił także żadnych dokumentów z Niemiec, takich jak brief, jak zaświadczenia o przeglądach niemieckich. Większość handlarzy, jak sprzedaje samochody z Niemiec, to trzyma te dokumenty, ponieważ są one jakimś tam potwierdzeniem przebiegu, zwłaszcza jeśli pojazd ma niski przebieg, tak jak ten egzemplarz, czyli te 92 tysiące kilometrów, to każdy się chwali tym przebiegiem, że ma dokumenty, które go potwierdzają, tak jak właśnie te wydruki z niemieckich przeglądów i tak dalej, gdzie tam wszędzie przebieg widnieje. Tutaj sprzedający nie przedstawił kompletnie nic. Także można też domniemywać, że sprzedający próbuje coś ukryć. Dodatkowo sprzedający pisał, że pojazd jest od pierwszego właściciela, jednak nie ma żadnych dokumentów, które mogły potwierdzić to, że pojazd rzeczywiście tego pierwszego właściciela jest. Nie było nawet skanów tych dokumentów, także nie wyglądało to zbyt dobrze. Nie było także dokumentów mogących potwierdzić tą wymianę rozrządu czy wymianę oleju i tak dalej. Tylko dowód rejestracyjny. I w dowodzie rejestracyjnym, tak jak wcześniej wspomniałem, dało się sprawdzić, że pojazd był zarejestrowany w Niemczech w 2012 roku w marcu, a lifting tych pojazdów był dopiero od września. Także tutaj Kolejna niezgodność. Sprzedający także w ogłoszeniu napisał, że pojazd to jest wersja 60-konna, natomiast realnie była to wersja o mocy 82 koni mechanicznych, także tutaj akurat jakiś plus, ponieważ sprzedający pomylił się na swoją niekorzyść, bo była to mocniejsza wersja silnikowa.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po WIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
No i na koniec moich oględzin, jak zawsze pojawiają się podstawowe pytania takie jak, czy sprzedający ukrył jakieś wady pojazdu, czy przebieg pojazdu wydaje się być autentyczny i czy pojazd nadaje się do polecenia. A więc jeśli chodzi o wady pojazdu, no to sprzedający ukrył ich dość dużo. Przede wszystkim nie napisał, że pojazd prawdopodobnie według moich oględzin może być po co najmniej jednej poważnej kolizji. Dodatkowo sprzedający nie miał żadnych dokumentów mogących potwierdzić historię serwisową. Wyposażenie pojazdu nie do końca zgadzało się z ogłoszeniem, nie działały też te podgrzewane fotele. Sprzedający w ogłoszeniu pisał, że pojazd ma pakiet chrom, chociaż żadnego pakietu chrom nie było. Sprzedający pisał o oponach wielosezonowych, chociaż pojazd miał opony zimowe i tak dalej, i tak dalej. Jednak największą ukrytą wadą było to, że pojazd prawdopodobnie był po co najmniej jednej dużej kolizji, no i że cena pojazdu była dość mocno zawyżona względem jego stanu. Jeśli chodzi o autentyczność przebiegu, generalnie stan wnętrza pojazdu wskazywałby na to, że pojazd ma przebieg autentyczny, ponieważ to wnętrze rzeczywiście było w bardzo dobrym stanie, mimo tego, że było wyprane. No to widać, że ono było niezniszczone, że kierownica była niewytarta, gałka i tak dalej. Rzeczywiście to wnętrze prezentowało się dobrze. Jednak sprzedający nie miał kompletnie żadnych dokumentów serwisowych, żadnych przeglądów niemieckich, żadnej książki serwisowej i tak dalej, które mogłyby potwierdzić tą historię serwisową i autentyczność przebiegu pojazdu. Na koniec pozostaje pytanie, czy pojazd jest godny polecenia. Oczywiście według mnie pojazd nie nadaje się do polecenia, ponieważ uczestniczył w co najmniej jednej dużej kolizji. Dodatkowo sprzedający w wielu aspektach tego ogłoszenia przekłamał rzeczywisty stan pojazdu, co już na dzień dobry według mnie ten pojazd skreśla. Dodatkowo pojazd został wyceniony na 22 900 zł, co jest dość zawyżoną ceną rynkową jak na ten rocznik, na tę wersję wyposażenia, względem rzeczywiście stanu tego pojazdu i ta cena byłaby adekwatna tylko wtedy, jeśli pojazd rzeczywiście byłby bezwypadkowy, no i byłby doinwestowany, tak jak to sprzedający pisał, czyli miałby rzeczywiście wymieniony rozrząd, olej, filtry i tak dalej. Tutaj nie mam na to żadnych dowodów, także można założyć, że te elementy nie były wymienione i tak by trzeba było to zrobić po zakupie tego pojazdu. I na koniec jeszcze jakaś moja końcowa porada. Otóż sprawdzając takie pojazdy, przede wszystkim zacząłbym od wykonania raportu historii szkód na podstawie WIN-u tego pojazdu, ponieważ już wtedy możemy sprawdzić, czy pojazd uczestniczył w jakiejś kolizji, czy miał jakieś szkody, jaka to była skala szkód. Dodatkowo możemy po części zweryfikować też przebieg pojazdu, czy był on gdzieś zapisywany, czy widnieje gdzieś w bazie i czy jest oryginalny. Dodatkowo, poza sprawdzaniem pojazdu w jakichś zewnętrznych bazach po winie, tak jak wcześniej wspomniałem, można jeszcze dość dokładnie weryfikować zdjęcia pojazdu, ponieważ tutaj już po zdjęciach można było zauważyć, że przód pojazdu jest poliftowy, no i tylko przód, i to już by nam wskazywało na jakąś niezgodność w tym pojeździe, ponieważ sprzedający pisał, że wersja jest po liftingu, no tutaj dało się zauważyć, że tylko przód był wymieniany, także od razu można pomyśleć sobie, że sprzedający próbuje coś ukryć. Jednak jak to bywa w miejskich pojazdach, często osobami kupującymi takie pojazdy są kobiety i przez to sprzedający często próbują oszukiwać, przekłamywać i daje się zauważyć, że coraz częściej właśnie takie miejskie pojazdy są w gorszym stanie, często są po kolizjach i tak dalej, względem jakichś tam dużych pojazdów, ponieważ ci sprzedający celują typowo w jakieś grupy osób, które szukają na szybko pojazdu do przemieszczania się po mieście i liczą na to, że takie osoby nie będą weryfikować stanu technicznego tych pojazdów. Stąd też coraz więcej właśnie takich miejskich pojazdów, które są w złym stanie technicznym, które często są po kolizji. Dlatego zachęcam do sprawdzania stanu technicznego pojazdów, nieważne czy to jest mały miejski pojazd, czy jakiś duży. Zawsze warto sprawdzić ten pojazd, czy nie uczestniczył w żadnej kolizji, czy jego stan techniczny rzeczywiście jest zgodny z rzeczywistością. Dziękuję wszystkim za uwagę.